Dziś ważny dzień nie tylko dla mieszkańców gminy Dygowo, ale też i mieszkańców sąsiednich gmin, szczególnie dla tych, którzy chętnie uprawiają może nie tyle kolarstwo, co korzystają z rowerów. Podpisana została umowa na budowę ścieżki rowerowej między Dygowem a Ustroniem. Panie wójcie, był pan dzisiaj w Ustroniu Morskim przy podpisywaniu tego dokumentu.
Tak, rzeczywiście ta bardzo wyczekiwana umowa, najważniejsza, bo na realizację zadania została w dniu dzisiejszym podpisana, a w Ustroniu Morskim z uwagi na to, że w tej naszej parze samorządowej Ustronie Morskie z uwagi na zakres inwestycji na terenie tej gminy jest liderem. Niemniej na terenie gminy Dygowo powstanie ponad trzy kilometry, ponad trzykilometrowy odcinek ścieżki rowerowej od Dygowa poprzez Stójkowo do granicy z gminą Ustronie Morskie, a tam dalej przez miejscowość Kukinia, e, troszeczkę wyłączając jakby drogę S sześć, bo formalnie tam ścieżki być nie może, ale potem docelowo już do Ustronia Morskiego będziemy mogli pojechać ścieżką rowerową. Na odcinku Ustronia już część z tego zakresu jest realizowana. Już niedługo rozpoczną się prace również tutaj u nas na terenie gminy Dygowo.
Czy przebieg tej ścieżki w jakiś sposób będzie odbiegał od przebiegu drogi powiatowej, czy
Nie, tutaj jeśli chodzi o przebieg ścieżki, to ona będzie w sąsiedztwie drogi powiatowej i to ma też swoje uzasadnienie, dlatego że tutaj to natężenie ruchu w sezonie jest bardzo, bardzo duże i wiele osób, które na co dzień korzysta z roweru, no, będzie miało na pewno bezpieczniejszą drogę.
w, w Dygowie od którego miejsca rozpoczyna się?
W Dygowie można powiedzieć, że od przejazdu kolejowego tutaj jest zakres, jeszcze taki kawałek od przejazdu do rozwidlenia na Gąskowo i tutaj będzie przejście przez drogę powiatową, potem już cały czas przy drodze powiatowej, czy to po prawej, czy to po lewej stronie, bo te przejścia też tam będą w międzyczasie, ale przy drodze powiatowej do końca granicy z gminy Dygowo i gminy Ustronie Morskie.
Tak, dokładnie to akurat w kadrze mamy wytyczenie geodezyjne już tutaj właśnie ścieżki rowerowej na rozwidleniu Ustronie Morskie Gąskowo.
No tak, to już widać, gdzie ta ścieżka będzie, już nic tu się nie da ukryć.
Panie wójcie, jak wygląda finansowanie tej ścieżki?
No tutaj jeśli chodzi o kwestie przetargowe, całość tego, tego zadania to jest kwota przeszło cztery miliony dwieście tysięcy. Oczywiście mamy dofinansowanie zewnętrzne z Unii. Ono jest w granicach ponad dwa miliony.
Resztę dokłada budżet gminy Dygowo. No, ubolewam tutaj, że niestety nie możemy liczyć na powiat kołobrzeski, który aż się prosi, żeby przy ścieżka rowerowa, która jest budowana przy ich drodze, żeby coś tutaj dołożył. No niemniej uznali, że na ten moment to jest niemożliwe, ale mimo wszystko myślę, że gmina da radę i wybuduje tą ścieżkę.
Panie wójcie, kiedy pierwszy przejazd rowerem tą ścieżką?
No właśnie, mam nadzieję, że to już będzie jesienią tego roku. Wykonawca ma termin realizacji do października, więc liczę, że, że te wszystkie kwestie związane z robotami pójdą sprawnie. I jeszcze w tym roku będziemy mogli się przejechać. Mam nadzieję, że wspólnie z mieszkańcami na otwarcie, tak się zresztą umawiałem z panią wójt, spotkamy się na granicy gminy, ona będzie od Ustronia jechała, a ja z Dygowa z naszymi mieszkańcami spotkamy się i to będzie takie, myślę, symboliczne, fajne otwarcie ścieżki. Ale to jeszcze wszystko przed nami. Na razie też niełatwy wcale moment, bo to, że jest podpisana umowa, to jedno, ale jak będzie przebiegała realizacja, to drugie. Tam zawsze różne rzeczy wychodzą po drodze. No niemniej wydaje się, że to, co mogliśmy na ten moment zrobić, udało się. Bardzo się cieszę. Można powiedzieć, że taki pierwszy kawałek ścieżki rowerowej i mam nadzieję, że nie jedyny w gminie Dygowo już niedługo powstanie.
Także panie wójcie, ja i rowerzyści trzymamy kciuki, żeby roboty były zgodnie z harmonogramem.
Tak, ja też się zaliczam do rowerzystów, więc ja również.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.